Cześć, witam serdecznie. W krótkim odcinku, takim trzyminutowym, pokażę, jak otworzyć te drzwi w Królestwie Pagody. Te drzwi z takim niebieskim kółkiem, z takim znakiem jakby magicznym zamknięte. I wydaje się, znaczy ja po prostu to minąłem, więc ten film być może komuś się przyda, tak jak mi się przydał, bo szukałem po prostu na YouTubie, jak te drzwi się otwiera, czy później i tutaj się dopiero wraca. Okazuje się, że tutaj jak startujemy z górnej pagody, z kapliczki, po prostu trzeba tutaj wskoczyć do dziury. Jak ktoś tu się porozgląda, być może zauważy, że ktoś tam się modli, ale można pomyśleć, dobra, modli się jakoś tam inaczej, przyjdę, ale tu trzeba po prostu skoczyć na dach i z dachu dalej na dół, a tam zawalczyć z bossem, z bossem, z kapitanem wizji Lotosu, kapitan Wizja Lotosu. Boss niezbyt skomplikowany, ale trochę no, trzeba się skupić na nim i mm, po jego pokonaniu drzwi się otworzą. Ja pełną walkę pokażę w takich filmach, jak zamieszczam z bossami, a, ale w tym momencie mamy drzwi z tymi znakami niebieskimi otwarte. No miałem trochę farta, no patrzcie, ile mam zdrowia i właściwie on też już ma mało i że ten promień mnie nie trafił, no to miałem faktycznie szczęście. No a teraz drzwi, tak jak mówiłem, są już pootwierane, odblokowane i tam można znaleźć, znaczy jeszcze we wszystkich nie byłem, ale na pewno tutaj w tym odcinku pokażę, że w pierwszych takich po drodze, e, które można już otworzyć, spotykam przeciwnika, z którego otrzymujemy ducha. E, także teraz jeszcze tylko na koniec, na szybko pokażę, e, jak to działa. Po prostu nie ma już tego koła niebieskiego na drzwiach, e, tylko podchodzimy i mamy już przycisk e, otwórz. To nie są te drzwi, tylko trzeba tutaj wejść na górę, czyli wyjść jakby z, z areny z tym bossem. No pokonanie tego bossa to też oczywiście jest potrzebne do trofeów, bo jednym z trofeum określonym jako najtrudniejszym jest zebranie wszystkich, jakby pokonanie wszystkich przeciwników. No i tu właśnie, tak jak napisałem, w jednym znajdziemy ducha zniewolona Jaksza. Te drzwi już są w tym momencie otwarte, to są też same drzwi, które, na które patrzyłem na początku filmu, a tym razem już mamy przycisk otwórz. No i tutaj akurat walka. Niezbyt ciężki przeciwnik, no jak trafi mieczem, to pewnie jest słabo, ale ogólnie jest powolny. Więc myślę, że spokojnie tutaj się go pokona i on nam zostawia właśnie ducha zniewolona Jaksza. I tak jak mówiłem, wiem już, że w innych filmach jest też więzień, z którym związany jest quest, ale że jeszcze nie jestem w lokacji, do której też trzeba później pójść związanej z questem, to zamieszczę to w osobnym filmie przejście całego questa, także po części będzie też fragment stąd.
e, tak żeby był taki jeden filmik tylko z questa, ale myślę, że ten też może się przydać, czyli jak otworzyć mm, w Królestwie Pagody zapieczętowane drzwi. Tyle i słyszymy się oczywiście w kolejnych.